Mów.
Siema, jestem Marek. G-
Witam, to znowu ja, Artur dziesięć.
Gramy Batmana. O, co się stało?
Mam cięciu.
Co mamy? Czy mam mówić przywitanie?
Nie, po małym cięciu.
Po małym cięciu.
Gra nam działa.
G- Gran... Batman nam działa. Szkoda, że nie nowy Batman, ale nie umiem tego Batmana pograć.
O, jest! Logo.
Nie umiem tego kurna Batmana pograć.
<laughs> O, Bitia.
Nvidia. No rzeczywiście tego Batmana nie umiem pograć. Bo jest trudny Batman.
O, jest.
Wyda... Niby jest łatwy Batmanik. No trochę umiem go obsługiwać.
No. Został.
Wytłumaczę trochę.
No dobra, wytłumacz mi. O, ale stał. Normalnie jak Snake.
To musisz dać tam więzienie Blackblade.
Któro?
Czyli tam gdzie piszę, tam na niebiesko jeden procent mam. Tu, tu, tu.
Oto? A.
Nie. Wstecz chyba, bo nie będę, nie będziemy zarejestrować. Wstecz, edge. Fabuła. No rzeczywiście fabuła.
O, popo. Nowa gra?
Kontynuuj, kontynuuj grę.
Tryb w...
Nie, tryb, kontynuuj grę.
A, kontynuuj grę. No i dobra, siadaj, grę będziesz grał.
Nie umiem tego Batmana pograć. Próbowałem go. Co? A niby. Batmana nie umiemy grać. To przecież fajna gra.
To jest
No widzisz, jestem w tu.
No i dobra, patrz normalnie, gdzie tu masz iść?
Tu, tu, tu do więźniów. To musisz otworzyć to.
No jak to otworzyć? Kliknij X.
Backbade'em. Tu, tu musisz batangangiem.
No i co?
Rzuć batangangiem. No rzuć.
Aha.
I musimy tam iść. L C T R. L C T R.
Yy, lewy...
L.
Z kontrol. Dobra.
No nie umiem tego pograć.
Wślizg A, podczas biegu, czyli muszę biegnąć. Kurde.
Nie umiemy tego.
Ale jak tutaj biec?
A wszystkim to wychodziło.
A jak tutaj biec?
Nie wiem, bo nie umiem tej gry.
Jak to biec? Spacją? Nie.
Nie wiem, bo tej gry nie umiem.
Ale tym... Alt?
Nie umiem tego pieprzonego Batmana. Kupiłem tą grę, bo była na promocji i chciałem ją zawsze pograć. I nie umiem tej gry właśnie. Tej oto gry nie umiem pograć.
Kurde, ale jak się przyspiesza? Znasz przynajmniej sprint? Jak robić sprint? Bo tutaj...
Sprawdź y, opcjach.
Dobra. Opcje gry, dobra. Gdzie jest...
Kierunki, sterowność.
St- Gdzie jest sterowność?
Nie wiem, edge daj, edge.
Est.
Opcje gry. A, sterowanie!
Grafiki.
O, właśnie sterowanie.
O.
A to jest konsolowe.
Y.
To jest na konsolę.
Ale chwilę, bo...
Czyli musimy jakiegoś pada wziąć. A ja wiadomo, padem nie umiem grać.
Szybkie użycie pazu.
Ja umiem.
To jest y, padem.
Przybliżenie, rozejrzenie się.
To jest
Bieg, biegnij! A.
pauzą. Czyli to jest... A to jest konsolowa. A, konsolowe.
Ale pauza, bo...
Przycisk konsolowy.
O, działa, działa!
O, brawo ty.
Jest!
Brawo ty.
Brawo!
Brawo, Artur.
Jestem mistrzem tej gry.
No brawo.
Udało mi się.
No brawo, Artur.
Teraz bijemy się trochę.
No trzeba bić. No rzeczywiście, że trzeba bić. No to przejdziemy Batmana. No nie jest łatwy, żebyś wiedział. Wziąłem najłatwiejszy poziom, bo...
Tap.
Bo jestem bleszcem, nie umiem grać gry.
Aha, coś...
Nie wiem, gdzie mamy iść. tysiąc P D dostaliśmy.
Dobra. Teraz gdzie idziemy? Tam.
Nie wiemy nawet, bo to używam e, telefonu do tego.
Popsiara!
C. Coś mam zrobić.
Nie wiem C.
Po...
To jest...
Stopień to jest. To jest stopień. Chyba mamy do... Tu. Nie wiem, żeby nie skłamać tu. Nie wiem, nie można.
A, tutaj chyba.
A ja nie wiem grać, to jest Batmana, ale to nie Batman, tylko...
A czym się skacze?
Nie wiem, spacją chyba.
Sterowanie, zobaczcie, jest skok.
No skok chyba spacją.
Uderzenie X, czyli tutaj myszka po prostu. Tu piszę.
No spacja to jest chyba. Chyba spacją.
Nie.
Albo inne to miejsce można by było dać.
Spacja się przyspiesza.
A to jest kontroler do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, którego ma Janusz Hajduk.
Ej, ale jest, ale jest ten przyspieszenie.
No czajcie to, widzicie, do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, którego posiada Janusz Hajduk.
Powiedz coś więcej, Janusz, a nie milczysz tylko.
No dzisiaj, dzisiaj mam ciężki dzień.
Powiedz, co będziesz nagrywał teraz.
Czy to jest dobre pytanie?
Sąsiadów będę nowych robił.
Widzowie, słuchajcie, czy Janusz ma Xboxa trzysta sześćdziesiąt? No odpowiedź oczywista, że tak.
Wow.
Tu, tu chyba.
A, tutaj, tutaj.
O właśnie tu.
Tylko, A, X. Muszę kliknąć.
I będę robił nowych sąsiadów. To chcecie.
No i dobra.
Batrangiem. Czyli tak. Musisz rzucić tym bat... Ba... To nie jest to. Nie dawaj pazurę, Artur.
Eee, a jak się wybiera?
Batarangiem.
Jak się wybiera tryb?
Nie wiem, Z chyba. Bele co możesz kliknąć i wybrać bataranga.
Kurde, no.
Nie wiem, wybierz. Wybierz.
Co ty zrobiłeś?
Nie.
Puściłeś gazy.
No niestety gaz wypuściłem.
No gazy puścił.
No muszę włączyć tego bataranga.
<laughs> Gaz.
Bataranga.
Tylko jak to...
No dem wyłącz.
Fuj, gazy puść.
Więc musimy bataranga wziąć. Bataranga.
Gazy.
Hmm.
Takie urządzenie. Sprawdź sterowność, którym zmieniać. No
Gazy.
A jedynko...
sprawdź, Artur, sterowanie.
O!
No weź tą jedynkę. O, bardzo dobry wybór to jest. Rzeczywiście, że dobry.
No, bardzo dobry wybór.
O, tu nie było problemu z wisi.
O, tutaj nie wiem, czy da się przecisnąć raz na kratę.
Bo nie myślałem.
<laughs> Tylko co teraz?
Nie wiem co.
Tam się...
O, jak w to jest...
Tu chyba, o tu chyba, właśnie, że tu chyba. No chyba tu.
Nie chyba.
Zel, wybuch. Po co to mam zrobić?
Nie wiem, chyba musimy iść tam.
Gdzie?
No tu, tutaj jest dziura.
O, fajnie gada gość. Zdemontuj, chyba to jest to. A, to nie jest. To zdemontowaliśmy żel. Czyli musimy tą na dół chyba iść.
Gdzie na dół?
Nie wiem, chyba na górę trzeba pchać, żeby nie skłamać. Musimy na dół iść.
A jak się skace? O, tak się skace. Dobra. A to?
Tu nie możemy. O, tu.
To normalnie ziemniaki, widzisz?
Patologia jedna.
A, gadzę z nosem i...
Crosby nawet nie umie grać Batmana. Tylko co najwyżej...
<laughs> Stracę ludzi.
Nawet nie umie grać Cruzville.
A ten gościu się powiesił. Na li...
O, powiesił.
To policjant.
No niestety musimy chyba... Spróbujemy iść tam. Na, na górę pchać. Skokami.
No to gdzie mam?
No nie wiemy, chyba na górę tam trzeba iść.
No, ja no coś milcz, strasznie milczy. Nic się praktycznie nie odzywa, nawet o czerwonym traktorku nic nie mówi.
Spróbujmy.
Czerwony traktor.
No spróbujmy skoczyć. No chyba na górę trzeba.
Gdzie?
Będę sąsiadów robił. A! Może ci ugodę.
O, da się tak coś takiego robić, ale...
Będę robił sąsiadów.
Co teraz mamy? Sprawdź tam, którym to dawał mapę. Na mapę trzeba dać.
M?
Nie wiem, chyba M.
Nie.
M dawało Aerotrack.
O, jakaś lina.
Gazy!
Puściłem bąka.
To, to właśnie.
O.
Czyli trzeba tą stroną iść.
Czyli to, a tu pisze strzałki.
Będziemy używać tej mapy. Czyli źle chyba idziesz. Którą stroną?
Ej, tutaj coś jest.
Nie wiemy. Czy dobrze idziesz? No.
Ej, to można chyba rozwalić to.
No sprawdzimy.
Można, bo to...
No rzeczywiście, daj tap.
Tap. No patrz, o, tutaj są strzałki.
No chyba to. Chyba tu.
Dobra, rozwalamy.
Dobra, usunie się to w tym. W, na YouTubie już się usunie te całe, no, niepotrzebne momenty się usunie.
A czy robi się?
Daj to.
No nie wiem, nie da, nie dam radę sobie.
Patrz normalnie, o.
Czyli musimy tą stroną tam, gdzie wejśmy.
A tutaj na pewno coś trzeba rozwalić, patrz, X i patrz, tu coś trzeba rozwalić w tym miejscu. Tylko
Dajmy sos.
coś trzeba wziąć, tylko jakoś...
Broń.
Wybór, nie wiem, żel.
Desperator chyba będzie super. Zero daj.
Nie, wy, nie wybuchowy zel.
No daj to. No daj, pliska.
No rzuć.
Zdetonuj. No rzeczywiście zdetonuj trzeba.
No rzuć.
Dobra.
Nie możesz tu chodzić.
No zginiesz.
Jak zginę?
No bo zdechniesz.
<laughs>
Zdetonuj trzeba dać. Chyba to nie pomoże.
Nie, tutaj o, nad tym trzeba zrobić. Patrz. O.
Batmana. Od szesnastu lat ta gra jest niestety. No, trudne, trudne to jest.
Kurna, co teraz mam?
Może inne sos, coś innego może.
Nie no, tu piszę wybuchowy zel mam tutaj dać właśnie.
Chyba nie.
Nie, właśnie wybuchowy zel mam.
Daj tap, jeszcze raz daj tap. Mamy zlokalizować czarną maskę. Wysieć komisa, komisarza Loeba. Dostań, tam pisał sos dostań gdzieś. No tap jest teraz daj. No tap.
No, tak się oglądam za pistoletem.
Tap fajnie by było dać.
Za pistoletem się oglądam. Aha, tak fajnie.
Batman.
Ej, może na tyle, bo to już dziesięć minut trwa ten film.
No.
No.
Później dokończ.
No to to by było na tyle.
To by było na tyle, że filmik wam spodobał, dobijemy, nie wiem, dziesięć łapek i
Nie dziesięć,
Tak, dziesięć.
se siema siema.
dwadzieścia.
dwadzieścia łapek. Janusz mówi dobrze, dwadzieścia łapek dobijmy.
I...
I se siema siema.
I siema, siema.
No muszę niestety z telefonu użyć, muszę jakiś telefon znaleźć.
No siema, Batman się z wami żegna.
Wyłączymy to.
Batman się z wami żegna, siema, siema.
I tak.
To.